Dla mieszkańców, e, bo to niebawem, a ja już tutaj zmierzam do e, moich gościn, które przygotowują z dyń coś innego, coś niepowtarzalnego, bo nam znana jest dynia, którą wycinamy, a tutaj się tworzą jakieś piękne zwierzątka. Ze mną jest Hania Skrzypczak, ze mną jest Maja Krzyżewska, reprezentantka Polski w konkursie piosenki Eurowizji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Witam panie serdecznie i zaczniemy od tego, co tu się dzisiaj dzieje. Jest, są dzieci, dużo się kolorów, dużo rzeczy się dzieje. Działamy, działa również Maja. Maju, nim opowiesz nam, co potrzebujemy, żeby wykonać tego kota, to powiedz, jak twoja przygoda z dynią. Czy ty te dynie już dekorowałaś wcześniej, czy może je tylko zjadałaś?
Moja przygoda z dynią, no było bardzo dużo prób na pewno. Ja zdecydowanie bardziej wolę śpiewać. Nie mam jeszcze piosenki o dyniach, ale to nadrobię, myślę, myślę, że nadrobię. No ja ręki plastycznej nie mam, <laughs> jak można zobaczyć, e, ale myślę, że z taką ekipą tutaj, z panią Hanią sobie poradzimy i e, wyjdzie nam super.
A co u ciebie muzycznie? Bo mówisz, że z dynią ci nie po drodze, z muzyką na pewno tak. To co u ciebie muzycznie?
Muzycznie e, w piątek wydałam najnowszą piosenkę Powiedz, więc bardzo serdecznie zapraszam do wysłuchania. Nagraliśmy super teledysk i ciągle działamy jakieś nowe różne projekty, więc dzieje się bardzo dużo.
Można cię usłyszeć, można cię zobaczyć. Będziemy też mogli zobaczyć cię jutro w finale Eurowizji w szansie na sukces.
Dokładnie.
Ale wracając do naszego kota, klejcie go, róbcie go. Co, Maju, potrzebujemy tak szybko, żeby tego kota z dyni zrobić?
No, oczywi- oczywiście potrzebujemy grubego filcu i bardzo ostrych nożyczek, więc trzeba uważać. E, różnych po prostu wyci- wycięliśmy już wcześniej różne kształty, e, mamy, mamy klej, e, mamy dużo kreatywności, więc na pewno zrobimy super zwierzątka z tych dyń.
Mamy przepiękne jeszcze tutaj patyczki, możemy wbijać ogon i nasz... Oj, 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 ja mam jedną rękę, tylko, tylko rękę wolną. E, ale szanowni państwo, dzieje się u nas bardzo dużo. Już widzieliście naszą kuchnię, widzieliście już naszą lekcję plastyki z Mają Krzyżewską, ale przed nami jeszcze najważniejsza degustacja zupy, więc zostańcie z nami, my was zapraszamy, nie żegnamy się, tylko mówimy do zobaczenia i machamy wam. Między innymi u nas zupa dyniowa i całe trzysta litrów. Leon Myszkowski zdecydował się podjąć tego zadania i ugotować ją do nas. Teraz rozdajemy ją mieszkańcom. Leon, udało się?
Udało się, a zaraz mieszkańcy będą mieli okazję ocenić, czy zupa jest lepsza, czy gorsza niż u mamy.
O, to się okaże. Myślę, że tę ocenę dokona jeszcze ktoś inny, ale czy taką zupę powinniśmy jeść jako sportowiec, powiedz nam, z dyni?
Zdecydowanie tak, no mamy jesień, czyli czas na te owoce sezonowe i warzywa sezonowe. Dynia jest jedną z nich. Myślę, że bardzo dobrze zbilansowany posiłek, jeżeli posypiemy sobie ją na przykład jeszcze twarogiem na górze, na górze wrzucimy trochę pestek dyni, to jest bardzo dobry zbilansowany posiłek i po prostu trzeba z niego korzystać, z tych darów jesieni.
No my korzystamy z darów jesieni. Ja przenoszę się do Mai, która tutaj podaje zupę dla mieszkańców, ale Maja dzisiaj dokona testu, bo mówiła, że od trzech tygodni mama gotuje i zajada się zupą dyniową.
E,
Zapytamy, czy wygrywa mama, czy wygrywa dzisiaj Leon, więc czy ten test już był, czy on nastąpi teraz?
dokładnie. Zobaczcie, robimy teraz test specjalnie dla was. Zobaczymy.
Ej, ogólnie smakują mega podobnie, ale niestety muszę przyznać, przyznać, że jest remis, więc nikogo nie usatysfakcjonuję tą odpowiedzią, ale bardzo dobre zupy, więc zapraszamy!
Zapraszamy, zapraszamy, czyli jest remis. Nie, nie wygrała ani mama, ani nie wygrał, nie wygrał Leon, ale nasi tutaj, niech się produkcja nie zatrzymuje, bo przybywają do nas e, mieszkańcy, więc przekazujmy tą zupę, niech e, próbują, niech kosztują.
Dokładnie. Dokładnie.
Zaraz ich o to e, zapytamy, ale ja zapytam jeszcze e, Patrycji e, o to, e, jak taka zupa powinna być przygotowana, żeby miała dużo wartości odżywczych, a mało kalorii, żeby, żeby wszystko było odpowiednio zachowane.
Przede wszystkim możemy zrezygnować z gotowania bulionu na jakimś tłustym mięsie. Wystarczy, kiedy te warzywka podlejemy wodą, one same, będąc wcześniej na przykład upieczone, oddadzą nam więcej smaku do tego wywaru. Żeby jednak te war- wartości odżywcze, te witaminy nam się wchłaniały, warto ją zagęścić na przykład mleczkiem kokosowym, które będzie nam do, dodatkiem tłuszczu, który pozwoli, żeby te witaminy się wchłaniały. No i przede wszystkim, jeżeli ma być to krem, to bardzo dobrze zblendowany.
No cóż, ja zabieram też jeden kubeczek i idę zapytać, jak, jak ta zupa smakuje. Czy ona się udała, czy Leon może mówić o sukcesie, bo zrobił trzysta litrów zupy. I dziewczyny, smakuje?
Tak, bardzo dobra zupa, bardzo dobrze doprawiona jest.
Dyniowe jed, jedliście w domach jak dzisiaj tutaj, czy macie inne smaki i u was się w domu gotuje inaczej?
U mnie mama gotuje też na y, takie słono-słodko, ale babcia tylko i wyłącznie na słodko.
Jest dobre, a ta mi bardziej smakuje.
No to możemy chyba mówić dzisiaj o sukcesie, Leon. Ja się uśmiecham do ciebie z daleka, bo tutaj cały czas będziemy podawać dalej dynię i, i rozlewać, ale chyba nam się to dzisiaj wszystko udało. Mamy, mamy sukces. Przygotowaliśmy trzysta litrów dyni, zrobiliśmy przepiękne dekoracje, przepiękne ozdoby. Nie pozostaje na, na nic innego, jak się z Państwem pożegnać, powiedzieć do zobaczenia z miasteczka dyniowego. Machamy do Państwa.